Kolejny dzień i oklejanie dalej Lambo.
No nie jest to za prosty zderzaczek.
trzy, dwa, jeden, kamera, akcja.
Cześć wszystkim, co mamy dziś ciekawego do roboty? Bartek, nie śmiej się ze mnie. <laughs> Mamy tak, kończymy autko naszej koleżanki pani Martki, Marty Szóstki. Później Maciek atakuje Lamborghini oczywiście. Nasz szef jak najlepszą robotę ma. <laughs> Nasz Daniel kochany robi dechroming. My mamy dzisiaj jeszcze Bentleya, korekta lakieru. Trochę autko jest poniszczone, ryski trochę są, ale mam nadzieję, że wszystko zniwelujemy. Powłoka nasza Genesis, detailing środka, także roboty trochę mamy.
A tu jak idzie? Z tym zderzaczkiem.
Przerąbane. Żeby się wszystko tu zgadzało.
Wymagający temat, co?
No, dużo zagięć ostrych kantów i gruba folia. Najgrubsza, trzysta mikronów.
Ładnie, Bartek.
Lepszego dywanika nie widziałem.
Kocham go.
No powolutku, powolutku do celu. Takie szczegóły, ale, ale bardzo zmieniają samochód.
No.
Detale są najważniejsze.
No dobra folia dobrze siada.
No, znosie.
Umi?
Umi.
Umi. Wsiął, nie?
E, pan Porsche potrafi.
No.
O, a tych przedpłuczaniasz, patrz. Pyk, pyk.
Sztos, zarobista ta folia.
O.
Ten Maciek to jednak fachowiec.
W ogóle nie widać, że w ogóle nie widać, że, że, że jest.
Że jest, nie? Kurwa, no idealnie
Potem ci klient powie, że nie okleiłeś, tylko pieniądze bierzesz.
Tak. Kurde, ciekawe jakby to kiedyś zrobić.
Nie?
Na, klient przyjedzie na całość i powiedzieć mu, że oklejone, a to...
<laughs> Panie oklejony.
<laughs> A ja nie okleił. Panie, no tak żeśmy zarobiście zrobili.
Zawinięta folia, wszędzie folia zawinięta.
Tak, tak żeśmy zarobiście zrobili, że nawet nie widać.
No ale zobacz, tu jak siadło, no widzisz?
Widzę, ale element naprawdę wyz wyzwanie spore. Co to jest?
Karno. Też jest oklejony.
A, bo to jeszcze ten element tego. To też jest?
Tak. To, górna część.
A, tu nie. A, jest krawędź, no.
No i mamy kolejne autko do wydania. Także o szesnastej mamy odbiór, czekamy i trzymajmy kciuki.
I don't care, it's a double dare. I ain't scared, you best beware, you best beware. It's alright, she's in my side, I got all night.
Nie ma to jak oklejony karbonik.
She drives me wild, and she looks in my eyes. She's in the groove now. Gonna make her mine. I've got to move now. Hell yeah!